Hej, tu Mari Mari i moja wznowa lotka. Mam dziesięć sztuk, a do tego wzięłam ekspres losy, tabelka wygranych od złotówki do czterdziestu tysięcy, więc fajnie jak na zdrapkę za złotówkę. Szukamy słonika, a jest motyl, krab, puchacz i rybka. A mogło być czterdzieści tysięcy, no ale nie ma. Tutaj mamy, co my tutaj mamy? Pingwina, motyla, puchacza i kozę. I pięćset złotych też nie chcieli dać. W ogóle to jest moja ulubiona zdrapka za złotówkę, chociaż wiadomo, jakie w niej są wygrane. Ale może się kiedyś uda coś fajnego trafić. Ale jeszcze nie tutaj, złotóweczki nie ma. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, będzie mi bardzo miło. Ślimak, o, jest słonik. O, jest i drugi. Super. A co mamy? No złotówkę, czyli dwa złote. Kontrolne A. Następny słonik. Wiewiórka. Puchacz. Ślimak i koza. dwadzieścia złotych miało być, ale nie ma. Taki żółty kolor tej zdrapki. Taki wiosenny. No, moja córeczka kicha. Tutaj nie ma słonika. Jest pingwin, wiewiórka, puchacz i baranek. Także niestety tutaj mamy wiewiórkę, ślimaka, puchacza i zajączka nie ma. Królik. O, jest słonik, brawo. Ale tylko jeden, a wygrana to złotówka. Kontrolne T. Kolejny słonik.
Jest puchacz, jest wiewiórka, jest krab, jest pingwin i czterdzieści złotych mogło być, ale nie ma. W sumie nie wiem, po co ja mówię mogło być, a nie ma. Mam trzy złote, dwa na dziesięć wygrane, czyli tak jak to mówią w reklamie, co czwarty los wygrywa. To teraz świnka, o dwadzieścia siedem jest, mamy dwa złote, szesnaście, o też jest, to mamy cztery złote, osiemnaście nie ma i jedynki nie ma. Teraz szybka piłka, dwa woreczki, jedne pieniążki, dwa trampki, także tu pusto. No to teraz weźmy kolejny los, szybka kasa, gwiazdka jest, siódemki nie ma, świnka jest, korona jest i serduszko jest, ale linii nie ma. Dobra, lecimy dalej. Teraz krzyżówka. Widzę, że wydrukowali jakoś inaczej niż zawsze. Nie ma takich ciemnych pól. Jak wiecie, za nią nie przepadam, ale lubię pakiecik. Widziałam, że na stronie Lotta, że ma być nowy los za dziesięć złotych od dwudziestego ósmego, to chyba jest wtorek. No ale oczywiście nie wiem, czy akurat w tym dniu uda mi się Wam go pokazać. No, także będzie nowy za dyszkę. Tak widziałam, to będzie podobny do gorącej kasy, tylko tyle, że będzie dychę kosztował. Także wiecie. Zobaczymy, czy tu uda się coś nakreślić. Oczywiście głupie, wiem, tak, możecie pisać, jesteś ślepa, ten tego. Ale już mnie to nie rusza. Ci, co pięknie oglądają, to się bardzo cieszę, bardzo mi miło z tego powodu. Oczywiście, jak kto nie subskrybuje, zapraszam do subskrypcji. W oddali moja córeczka się bawi. Na pewno ją słyszycie, bo jest bardzo, ale to bardzo głośna. Także mamy jeszcze dwie literki do zdrapania. J i P. Już dwa słówka mamy, w sumie trzy.
A nawet cztery. Osa, ulewa, Laos i los. Są cztery słowa, dziesięć złotych, także jest dobrze. Teraz gorąca kasa, trzydzieści sześć jest, dwadzieścia pięć nie ma, siedemnaście nie ma, trzydzieści cztery nie ma, pięć nie ma, cztery nie ma, trzydzieści siedem nie ma, dwanaście nie ma, trzydzieści jeden nie ma, siedem nie ma, jedenaście brak, dziewiętnaście brak, czterdzieści brak, trzydzieści osiem nie ma, piętnaście nie ma, dziewięć nie ma, trzydzieści nie ma i trzynaście nie ma. Także ten losik pusty. Teraz słówka. Bóg by, nie ma, noc, ny, o, nie ma C. Skreślę wszędzie, gdzie jest C. Smok. S, M, O, G jest. Sowa. S, O, W. No, nie ma A. Kreślimy, kreślimy, kreślimy. No może kontener będzie, ale będzie to dopiero drugie słowo, także kiepsko. Czyli mamy dwa, czyli wygranej nie ma. I na koniec zostało Wegasik. Czy Wegasik da radę? Tu mamy dwa winogronka, tu mamy dwa diamenciki. Tutaj pojedynczo, pojedynczo. Tu podwójnie. O, jest, Wegasik nie zawozi. Zwrocik będzie. Coś jeszcze? No nie. Tylko zwrocik, ale jest. Także super. To jest dziesięć złotych, czyli na wydane trzydzieści jeden. Tutaj mamy dziesięć. Tutaj też dziesięć to dwadzieścia. I tutaj cztery to dwadzieścia cztery, czyli jest dobrze. No i na słoniki mamy trzy złote. Do zobaczenia. Cześć!